Już po raz drugi w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dzierżoniowie odbył się ogólnopolski turniej No - Gi Fight 2013. To zawody brazylijskiego jiu-jitsu w formule bez kimon.
Jeśli chodzi o samych zawodników, liczba 150 osób satysfakcjonuje mnie naprawdę. Jeśli chodzi o poziom sportowy, za chwilę się okaże.
Poziom sportowy był bardzo wysoki, o czym może świadczyć nie tylko liczba osób biorących udział w turnieju, ale przede wszystkim ich dotychczasowe osiągnięcia i chęć do walki.
No, jeśli chodzi o zawodników, którzy wyróżniają się na tle Polski, no na pewno jest Livio Victoriano, który miał szansę walczyć już na takiej organizacji jak MMA Attack 2, gdzie główną gwiazdą był Robert Burneika, no i Marcin Najman.
Mistrzostwo Polski seniorów, no byłem na Mistrzostwach Europy, niestety 14 tylko miejsce, no ale wciąż trenuję, no niestety to jest sport kontuzyjny, także no borykam się z tymi kontuzjami, no ale z każdego trzeba, ze wszystkiego trzeba wstawać, także no tak to wygląda.
Jestem mistrzem pierwszego amatorskiego pucharu KSW. Jakieś tam w różnych turniejach ogólnopolskich też tam pozdobywałem jakieś miejsca medalowe. No ale tak jak mówię, głównie ja teraz nastawiam się pod MMA.
Mistrzostwo Polski Mieszanych Sztuk Walk, czyli MMA, wygrana na drugiej największej organizacji w Polsce MMA Attack 3, MMA Attack 2.
Mój największy sukces, myślę, że najbardziej się cieszę z wygranego turnieju MMA w Sobótce, to walczyłem wtedy w seniorach, oraz z drugiego miejsca na Mistrzostwach Polski w brazylijskim jiu-jitsu w kimonach w Łodzi.
Sztuki walki cieszą się ogromną popularnością i co ciekawe trenują nie tylko mężczyźni, ale i kobiety.
Myślę, że odwaga to jest to, że ja już od zawsze się interesowałam takimi rzeczami, po prostu mam dwóch braci, więc to zaważyło. Zawsze w gronie chłopaków, dlatego tak. To już mi się podoba, tu nie chodzi o ciało czy coś, tu chodzi o jakieś pomysły.
Dla każdego. I dla dzieci, i dla dorosłych, dla kobiet, dla mężczyzn.
Czy trzeba mieć jakieś specjalne predyspozycje, żeby móc wyjść tutaj i walczyć na macie?
Pewność siebie. Pewność siebie przede wszystkim. No i trzeba być silnym.
To jest sport dla ludzi, którzy się nigdy nie poddają, ponieważ bardzo często jest źle. Bardzo wielu ludzi chce się często podawać, ja też mam z tym problem, kiedy mi nie wychodzi nic na treningach, na turniejach mi nie idzie. I no, w tym momencie nie wolno się podać, więc to nie jest sport dla ludzi słabych.
Jeśli chodzi o same sporty walki, myślę, że każdy od najmłodszych lat, czy to trenują dzieciaczki zapasy, czy judo i w międzyczasie coraz częściej w Polsce sami zawodnicy trenują, można powiedzieć, od genezy jiu-jitsu. Wcześniej było to jednak zawodnicy pochodzący z zapasów i z judo bardziej.
W zapasach przede wszystkim ogólnorozwojówka. Zapasy też wyciągają ludzi pokazują, że mogą być silni w życiu. Różne są sytuacje życiowe, rodzinne, ale w zapasach ma się przede wszystkim rodzinę. I w tym najbardziej to cenię, że to jest duża jedna wielka rodzina, która wyciąga, no brzydko powiem, z patologii, ale wychodzi się na ludzi.
Rozwój fizyczny, umysłowy.
Bardzo polecam wszystkim, także kobietom, także pani. Ciężko. Ciężki sport, ciężki kawałek, ale dużo satysfakcji przynosi.
Zawodnikom walczącym na macie pomagali sekundanci. Ich podpowiedzi niejednokrotnie ułatwiały prowadzenie dalszej walki.
Paweł, zerwij uchwyt. Prostuj się, prostuj, prostuj. Wyprostuj się. Dobrze, i stój. Wsadź mu ręce pod pachy, Paweł, ręce pod pachy. Do bocznej staraj się. Obchodź go. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Ręce pod pachy, Paweł. Obydwie. Kolano pod tyłek. O, teraz rozbijaj gardę. Rozbijaj, walcz. Rozbijaj. Kolano pod tyłek, Paweł, kolano pod tyłek. O, dobrze. Rozbijaj go. Jak znajdziesz lukę, wsadź ręce. Nie, nie ma, nie ma. Połóż go, połóż go! Połóż go, Paweł! Obchodź, obchodź go. Obchodź, obchodź. Dawaj, zachodź go, Paweł, zachodź! Zachodź go, Paweł. Oderwij się od niego i znowu. Źle, źle, weź tą rękę z przedramienia, weź tą rękę z przedramienia. Paweł, weź tą rękę z przedramienia. Wsadź ręce pod pachy, Paweł, ręce pod pachy. O, dobrze, i teraz kolano pod tyłek. Kolano pod tyłek, Paweł. Dobra, nie patrz się gdzie indziej. Kolano pod tyłek. Odepchnij się, oderwij się od niego, Paweł. Nie jedną ręką. Uj. Zachodź go! Paweł, obchodź go do mnie! Paweł, obchodź go, Paweł! Przejdź nogą!
Jak ciężkie są to walki, może świadczyć tylko zmęczenie zawodników.
Udało się. Ciężkie treningi, dużo pracy poświęconej.
Poszło nieźle, ale wyższy był, może troszkę cięższy ode mnie, ale nie było źle.
Udało się. Ciężki zawodnik, już miałem drugi raz okazję z nim walczyć. Najpierw walczyliśmy w kimonach, teraz bez kimon. Udało się.
Na środek przechodzą. I dostaje, tamto dostaje punkty bądź advantage. Advantage, czyli taki przewaga tak jakby. Albo I lecą walkę od stójki dalej. No to jest najlepsze rozwiązanie. Bo tak odtwarzanie pozycji czasami jest niezbyt dobre. Nogi! Złącz nogi! Złącz mu nogi! Spokojnie! Głowa, rękę mu usła.
Siadaj, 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 siadaj. Obchodź go, obchodź. Skręcaj się do niego. Skręcaj się, dobrze, dobrze.
Zawodnikowi pomaga, jak tak podpowiadacie?
Czasami. To kiedy ciężko jest wiedzieć, ciężko jest to, kiedy ja na przykład mam niekiedy nie wiem, co mam zrobić w danej sytuacji, a ktoś z boku to trochę inaczej to widać.
Wszystkie osoby, które wzięły udział w tegorocznym No - Gi Fight, miały jeden cel.
Jaki cel na dziś?
Pierwsze miejsce oczywiście.
Wygrać.
Złoto.
Wygrać.
Złoto.
Pierwsze miejsce.
Turniej, cieszący się tak dużą popularnością wśród miłośników sztuk walki, otrzymał również ich pozytywną ocenę.
Rok temu zawody były bardzo dobrze zorganizowane, było fajnie. Udało mi się wtedy wygrać ten bonus, czyli rower. No, w tym roku planuję również wygrać swoją kategorię i wygrać kategorię Open.
Przyjeżdżamy tutaj do Dzierżoniowa czy do Bielawy, tutaj jak koledzy z Dzierżoniowa robią te zawody, bo jest fajna atmosfera, jest dobrze zorganizowane i to jest jakiś tam klucz.
Że to fajna, bardzo fajna sprawa dla początkujących, takich jak ja, bo to nie jest jakieś szeroko może rozgłoszone czy coś, to jest po prostu, no tak jak dla mnie to super.
Jako <laughs> dobrze zorganizowane, no ciężko mi powiedzieć, dużo zawodników, czyli rok temu już była pierwsza edycja, teraz jest druga edycja, jest zainteresowanie.
No jak na takie małe miasto jest bardzo dobra organizacja, dużo zawodników z całej Polski, więc naprawdę na wysokim poziomie wszystko.
W tegorocznej edycji No - Gi Fight na podium znaleźli się zawodnicy z Dzierżoniowa, Bielawy i Pieszyc. W kategorii kobiet plus 56 kg na drugim miejscu plasowała się Karolina Zborowska. Wśród mężczyzn triumfowali Aleks Szczukiecki, Tymoteusz Łopaczyk, Sebastian Mazan, Paweł Drimel, Bartosz Górniak, Sebastian Grzybowski, Paweł Tyburski, Wojciech Janecki, Sebastian Pigłowski, Szymon Kiejda, Michał Bobrowski i Norbert Warchoł.